Witajcie, przychodzę do Was z recenzją książeczki pani Marleny Semczyszyn. Jest to pozycja Jak jej nie kochałem od wydawnictwa Videograf. Jak widzicie, tak ona wygląda. I słuchajcie, jakie było moje w ogóle zdziwienie, kiedy już na samym początku ja, patrząc według okładki, poznałam starszego mężczyznę, którego nazywali Smutnym. Dziwne, prawda? To on w ogóle ukazuje nam właśnie swoją historię, zaczynając tutaj od wczesnego dzieciństwa, kiedy to snuł sobie pierwsze plany, jak stać się bogatym człowiekiem. Jego myśli o bogactwie były na tyle natarczywe, że nie pozwalały mu w nocy spać. Wtedy to właśnie wpadł na pomysł pierwszych kradzieży. Doszło do tego, że stał w tym fachu się perfekcjonistą. Wszystko poznamy poprzez pryzmat jego wspomnień, a w następnej właśnie kolejności dopiero dowiemy się o pewnej dziewczynie, która w zupełności skradła mu serduszko. I co mogę o niej powiedzieć? No, ona kochała grę na fortepianie i miała naprawdę bardzo duży talent, a w ogóle jego serce biło miliardy puknięć na sekundę, kiedy tylko przebywał w jej obecności. No i to wtedy już się stało jasne, że pragnienie posiadania tak urodziwej dziewczyny nie zniknie, dopóki nie zrobi tego pierwszego kroku. Słuchajcie, historia obu tych ludzi, że tak powiem, <laughs> jest bardzo wzruszająca. Powiem tak, ona wychowywała się bez rodziców, no i swoje oparcie miała jedynie w osobie babci i przyjaciela Romana. Nie było, powiem wam, że nawet w nim, w niej takiego nic bardzo niezwykłego. No była po prostu zwykłą dziewczyną ze wsi. Ale była trochę wygadana i uparta właśnie w dążeniu do celu. No i pragnienie była właśnie gra na fortepianie i tak jak on w tym momencie, też ona dążyła, żeby po prostu zrobić wszystko w tym kierunku, by móc zaznać szczęścia z fortepianem. Można by powiedzieć, że Gosia była właśnie taka jak ten nasz tytułowy smutny, ale właśnie w tej różnicy, że nie podzielała jego miłości do złodziejstwa. No cóż jednak poradzić na to, że serce nie przestawało bić, kiedy tylko jego myśli błądziły w jej kierunku. No i gdy tylko się do niej zbliżał, oj, pikało, pikało i chciało wyskoczyć z piersi, no i tańczyć w rytm ich oddechów. No powiem wam, że to była szaleńcza miłość, jednak właśnie nie taka prosta, jakby oboje tego wszystkiego oczekiwali. No czy więc udało mi się w ogóle złączyć te dwa serduszka tak, żeby oboje mogli być szczęśliwi. Ach, powiem wam, że ta historia jest naprawdę niezapomniana i, i bardzo piękna. I słuchajcie, może jest pisana stylem takim bardzo prostym, może komuś się na przykład nie spodoba moja recenzja dotycząca, ale opowieść, która tam się znajduje, jest naprawdę przepiękna. Ona nas uwozi, oczaruje i wywołuje naprawdę niemałe wzruszenie. Czekajcie, o, tak może lepiej teraz widać.
Chwyta za serce niczym atak padaczki, który nie puszcza, zanim nie dobiegnie końca. No i właśnie tak jak tej książki nie odłożycie nawet na pięć minut, póki nie doczytacie przygody dwojga serc złamanych przez życie. A i powiem wam, że te jego wspomnienia były naprawdę strasznie magiczne. On w ogóle tak uzmysławia sobie to, że może i był zwykłym, prostym człowiekiem, ale to, co miał tam w serduszku, to strasznie, strasznie w jego kierunku pikało. I było naprawdę piękne i, i w ogóle cudowne. No, dla mnie to było coś ślicznego, historia bardzo romantyczna, z wieloma przeciwnościami, gdzie no czasem się wygrywa, a czasem się przegrywa, także nie mamy wpływu na swój los, ale wy możecie mieć wpływ na wasz los, czytając tę książkę. No bo według mnie była naprawdę śliczna, piękna. Wiecie co, w takich chwilach momentu załamania, kiedy wszystko wam się wali na głowę, kiedy już macie ochotę po prostu usiąść i płakać, takie książki się naprawdę przydają. A jeżeli ktoś jest w podobnej sytuacji, to serdecznie ją wam polecam. No i cóż, żegnam się z wami. Do usłyszenia. Pa, pa.